Święty Michał, dzień czwarty. Sprawiedliwość z wysoka, Twoje imię przywrócone. Zasubskrybuj z otwartym sercem, włącz powiadomienia i dołącz do kanału na WhatsApp przez link w opisie, aby żadna iskra światła przeznaczona właśnie dla Ciebie nie zgubiła się w hałasie dni. Wiesz, jak to jest słyszeć własne imię w cudzych ustach i nie rozpoznawać w nim siebie, lecz czyjś pośpieszny werdykt. Etykiety nie przyszły jednego dnia. Przejęzyczenia, półsłowa, niedopatrzenia, stary błąd wyjęty z kontekstu, gdy komuś było wygodnie. Z biegiem lat przylgnęły do twojej skóry i zacząłeś wierzyć, że ten krzywy obrys to twój kształt. Wieczorem milkniesz, a w środku wstaje szept niepokoju. A jeśli mają rację? A jeśli jestem tym, co o mnie powiedziano? Ta myśl skraca oddech i zmniejsza kroki. Świat kocha migawki i gardzi historiami. Jedno zdjęcie uchwycone w nieodpowiedniej godzinie chcą zamienić w twój portret na zawsze. Z tą fotografią łatwo pominąć twoją drogę, wierność w małym, wewnętrzne bitwy bez widzów. Czujesz w ustach smak popiołu, jak po pożarze, który przeszedł przez dom twojej reputacji. Drzwi trzeszczą, spojrzenia ślizgają się, a ty jakby chodzisz korytarzami, gdzie na ścianach wiszą zniekształcone kopie twojej twarzy. Lecz w głębi wiesz, to nie jest ostateczna wersja. Najsurowszym sędzią okazał się ten, który mieszka w tobie. Przechowuje powiększenia twoich najsłabszych minut i lubi recytować je nocą. Nauczył cię usprawiedliwiać się, zanim powiesz prawdę i związał twoje imię z poczuciem winy, które nie leczy, lecz paraliżuje. Od tej wewnętrznej prokuratury stałeś się mniejszy, niż zostałeś powołany. Cichy, ostrożny, niemal niewidoczny. Ale nie zostałeś stworzony do więzienia podejrzeń. Twoje imię nie rodziło się jako wyrok. Ono od początku było pieśnią powołania. Twoje imię nie powstało na papierze, lecz w sercu starszym niż wszelka kancelaria. Drży w nim wibracja twojej misji, odcień twojej odwagi, sekret twojej czułości. Przeszło burzę, zakurzyło się drogą, nasiąkło łzami, a jednak nie utraciło nuty, po której niebo poznaje ciebie. Chcesz obmyć je czystą wodą i przywrócić mu pierwotny blask. Jak to zrobić, jeśli pamięć ciągnie wstecz, a bliskie głosy doradzają pogodzić się z minimum, by mniej bolało?
Dziś stawiam przy tej pamięci światło. Na progu czwartego dnia rodzi się święte napięcie między pragnieniem sprawiedliwości a głodem odwetu. Sprawiedliwość z wysoka nie upokarza nikogo, przywraca prawdę, która niesie pokój. Twoje serce zna tę różnicę, ale ból kusi skrótem. Pytam cię łagodnie i z autorytetem, czy jesteś gotów wypuścić gorycz, by przyjąć miecz światła Michała? Czy odważysz się zamienić kłującą rację na klarowność, w której oddycha miłosierdzie? To krok mocnych, pragnących pokoju, prawdziwego, nie spektaklu. Widzę wysoką, przejrzystą salę, gdzie zwojów się nie fałszuje, a świadkowie są czystymi płomieniami. Przed tronem pokoju otwierają się kroniki tego, czego ludzie nie zauważyli. Tajna wierność, praca bez oklasków, łzy wylane w ukryciu. Tam twoje imię nie jest społeczną naszywką, lecz pieczęcią ducha. A Archanioł Michał stoi u twojego boku, z mieczem w pochwie, czekając na znak, który wypłynie z twojego serca. Tu nie targuje się faktami, tu prawdę rozpoznaje się po świetle. Post nie jest tylko sprawą żołądka, to sprawa otwartych dłoni. W czwartym dniu oddajesz ludzką reżyserię sprawiedliwości i stajesz pod jurysdykcją nieba. To nie bierność, to zdecydowana zgoda na życie w zgodzie z prawdą. Pozwolić, by zdjęto cudze, zwrócono twoje, odebrać to, co się należy z łaski. Oto praca duszy. Imię przywraca się nie hałasem, lecz klarownością, nie naciskiem, lecz światłem, które nie prosi o pozwolenie. Tu stajesz się równy i cichy zarazem. Kiedy sprawiedliwość zstępuje, oddziela jak cienki nóż rozróżniający między kością a szpikiem. Odkleja od twojej skóry kłamstwa, które się do ciebie przykleiły, i zostawia prawdę, która cię niesie. Zrywa wewnętrzne układy zawarte ze strachu, rozwiązuje sojusze z oskarżycielskim szeptem, roztapia cudze tytuły zawieszone na tobie bez prawa. Nie lękaj się tej operacji. Przyszła ratować, nie oszpecać. W jej ciszy zaczynasz słyszeć swoje imię inaczej, równo, czysto, bez wibracji wstydu. Zrób teraz gest mały i potężny. Napisz swoje imię na kartce i patrz na nie, aż spokój w tobie usiądzie. Niech wstaną emocje, wrócą sceny, przyspieszy.
Puls obserwuj bez paniki. Potem powiedz powoli z szacunkiem: odzyskuję moje imię w świetle Najwyższego. Każda obca etykieta teraz odpada. Powtórz to nie jak zaklęcie, lecz jak przymierze twojej świadomości ze sprawiedliwością z wysoka. Niech to zdanie wyprostuje twoje ramiona i rozgrzeje pierś. Twój oddech poświadczy, że wyrok podlega rewizji. Nadszedł czas, by odmówić zamętowi, który wmówił ci, że jesteś tym, co ci się przydarzyło. Jesteś więcej niż epizod, więcej niż potknięcie, więcej niż zgrabnie opowiedziana plotka. Gdy w tobie zamieszka przebaczenie, nie rozgrzesza zła, ucina czynsz, który płaciłeś mu uwagą. Sprawiedliwość nieba działa po cichu i przygotowuje grunt, po którym pójdziesz z oczyszczonym imieniem. A twoje kroki przestaną skrzypieć po podłodze wstydu. Będą miały miękki ciężar chodzenia w prawdzie. Często sabotaż przychodzi z niewypowiedzianego. Nosiłeś w sobie zeznania, broniłeś się w milczeniu, zaciskałeś pięści w kieszeniach i uprzejmie się uśmiechałeś, gdy odbierano ci godność. Dziś otwórz usta w jedynym właściwym miejscu, w intymności z Bogiem. Nazwij Mu wszystko, co ci zrobiono, co zrobiłeś ty, co straciłeś, czego boisz się znów pragnąć. W tej uczciwości aniołowie zapisują nie po to, by oskarżać, lecz by wydać nowy dekret. Imię tego serca wolne od ciężaru nieprawdy. A dekret natychmiast zaczyna działać. Przyjdzie pokusa dowodzenia, tłumaczenia się na każdym rogu, wystawiania kwitów dla sceptyków, lecz najlepszym argumentem jest owoc, nie hałas. Sprawiedliwość z wysoka ma metodę, strategiczne milczenie. Wobec zepsucia, proste słowo, wobec prawdy, czysty czyn jako pieczęć nowego werdyktu. Zobaczysz, jak drzwi uważane za zaspawane uchylą się, właściwi ludzie wypowiedzą twoje imię bez ironii, a projekty podkopane szeptem odzyskają grunt. Zrozumiesz, że to nie szczęście, lecz porządek wewnątrz. Pamiętaj, twoje imię zostało pomyślane wcześniej, nim wymówili je ludzie. Śpiewała je po cichu miłość, posyłając cię w tę godzinę z konkretnym zadaniem. Gdy wracasz do źródła, imię przestaje żebrać o walidację u przechodniów. Staje się proste i szlachetne, światło, które nie rywalizuje.
To jest przywrócenie, nie społeczny makijaż, lecz powrót do wewnętrznego projektu, gdzie każda litera odzyskuje swoje miejsce i sens, a cudze głosy przestają dyktować, jak masz brzmieć. Może są długi, moralne czekające na spłatę, słowa do naprawienia, gesty restytucji odkładane na kiedyś. Sprawiedliwość nieba łagodnie, lecz jasno pokaże twoją część. Bez żrącej winy, z klarownością. Zrób ją, choćby była mała. Zadzwoń, napisz, wyjaśnij. Poproś o przebaczenie tam, gdzie to wyzwala. Nie kupujesz reputacji, czcisz prawdę. Wtedy niebo potwierdzi, tak, to droga światła i powierzy ci nowe zadania, bo byłeś wierny w małym. Noś swoje imię jak pieczęć, nie jak maskę. Nie staraj się imponować, wyrażaj się. Zamiast tłumaczyć się, bądź obecny. Ta prosta spójność porządkuje to, co wokół. Rozmowy tracą ostre krawędzie, spojrzenia równowieją, a dzieła zgadzają się ze słowem. Przywrócone imię przynosi cichy autorytet. Gdy ludzie czują tę zgodność, nie mają już ochoty naklejać etykiet, odpadają same pozbawione karmienia. A ty idziesz bez pośpiechu i bez wahania, pamiętając, kto pierwszy zawołał cię po imieniu. Miecz Michała nie służy prywatnej zemście, lecz czułej precyzji, która stawia cię na twoim miejscu. Przecina niewidzialne nici cudzych oczekiwań, rozplątuje węzły jałowej winy, zmiata pajęczynę porównań. Pod tą pracą oddycha się głębiej, myśli stają się przeźroczyste, a miłość wolna. I nagle słyszysz swoje imię w sobie bez drżenia, jak nutę trafiającą dokładnie w wysokość twojej godziny. Tak niebo stroi twój głos, byś brzmiał prawdziwie. Nie lękaj się rytmu Boga. Sprawiedliwość z wysoka nie spóźnia się, dojrzewa. Układa części tak, by gdy się objawi, nie zostawić miejsca ani wątpliwości, ani pysze. Przywrócenie Twojego imienia będzie widzialne i łagodne, mocne i miłosierne jednocześnie. Poznasz je po sobie, przestaniesz krzyczeć, zaczniesz dziękować. Twoja wdzięczność stanie się podpisem pod dobrze rozpatrzoną sprawą, a świat ją odczyta, nawet jeśli nie zrozumie słów. Wybierz dziś mowę, która cię nie sprzedaje.
Nie mów przeciwko swojemu imieniu, nie nazywaj się tak, jak niebo cię nie nazywało. Uważaj na żarty, w których sam siebie pomniejszasz. Wydają się niewinne, ale podkopują fundament. Ucz się mówić nie łagodnie, tak świadomie, jeszcze nie wiem uczciwie. Wtedy twoja mowa wyrówna się z wyrokiem nieba, a każde zdanie stanie się kamieniem fundamentu dla uzdrowionej reputacji. Potwierdzi to cisza, która zapadnie w tobie. Widzę, jak przebudowują się kręgi wokół ciebie. Jedni się zbliżają, bo rozpoznają światło. Inni odchodzą, bo nie da się już targować z prawdą. Nie zatrzymuj ani nie popychaj. Pozwól grawitacji ducha wykonać pracę. Czyste imię przyciąga właściwych ludzi, sprawiedliwe projekty, odpowiednie drzwi. Poznasz je po ciele. Tam, gdzie jesteś wezwany, oddech się pogłębia. Tam, gdzie nie, coś ściska pierś. Idź za oddechem. Bywa uczciwszy niż hałas. Unieś wzrok. Księgi nieba są otwarte, a przy twoim imieniu pojawia się ogniste słowo przywrócone. To nie wymazuje przeszłości, lecz stawia ją na miejscu, nie pozwalając jej uzurpować tronu teraźniejszości. Będziesz mógł opowiadać o upadkach bez wstydu, jak o stopniach wiodących w górę. Będziesz błogosławić nawet tych, którzy zranili, nie dlatego, że mieli rację, lecz dlatego, że przez nich odnalazłeś drogę do prawdy, która wyzwala. Uczyń z każdego poranka wezwanie. Wypowiedz swoje imię powoli, jak komunię tożsamości. Pomódl się prosto. Święty Michale, mieczu światła, postaw moje imię przed oczami sprawiedliwego. Odetnij każdy związek z kłamstwem. Oddaj mi klarowność skradzionej godności, daj odwagę żyć prawdą. Zostań chwilę w ciszy i słuchaj. W środku wyprostuje się niewidzialny miecz, nie w dłoni, lecz wzdłuż kręgosłupa, czyniąc cię prostym i lekkim. To nowy ton twojego dnia. Gdy przyjdzie czas mówić publicznie, mów z miejsca uzdrowionego, nie z rany. Uzdrowiony głos się nie usprawiedliwia, nie oskarża, nie targuje. Mówi prawdę krótkimi zdaniami, stawia granice bez murów, zaprasza bez nacisku.
Wtedy twoje imię nabiera gęstości, a ci, którzy je słyszą, czują w nim spójność. Nie marketing. Spójność rodzi zaufanie, a zaufanie z czasem staje się najwyższą formą reputacji. To będzie twoje ciche zwycięstwo, trwalsze niż jakakolwiek błyskotliwa obrona. Pozwól sobie przyjąć drobne znaki przywrócenia, nieoczekiwaną wiadomość, reaktywowaną okazję, publiczne sprostowanie, rekomendacje od kogoś, kogo nie brałeś pod uwagę. Nie umniejszaj ich ani nie zrzucaj na przypadek. To okruszyny z wielkiego stołu, który już jest szykowany. Zbieraj je w sercu, dziękuj i idź równym krokiem. Sprawiedliwość z wysoka kocha detale, a przez nie twoje imię niemal niezauważalnie ubiera się w nowy płaszcz. Dziś zrezygnuj z pragnienia, by wygrać wszystkie ziemskie procesy, aby wygrać ten największy na środku. Nie musisz przekonywać całego świata, masz pozostać prawdziwy. Nie musisz zmywać wszystkich plotek, masz strzec serca czystego. Gdy pilnujesz centrum, peryferie wracają na miejsca. Gdy czcisz powołanie, krajobraz sam przebudowuje się, by cię wesprzeć. Tak działa sprawiedliwość z wysoka, która przywraca twoje imię i daje ci nowy krok. Mówię teraz prosto do twojej duszy. Obietnica została spełniona. Sprawiedliwość z wysoka zstąpiła cicho, bez krzyku i postawiła pieczęć na twojej historii. Już nie echo dawnych cieni, lecz klarowność prawdy rysuje twój kontur. W księgach nieba obok twojego imienia pojawiło się słowo przywrócone. Czujesz to w ciele. Kręgosłup sam się prostuje, powietrze gęstnieje pokojem, a w piersi zapala się ciepło, które nie parzy, lecz uzdrawia. Tak kończy się czas wyjaśnień, a zaczyna czas godnego milczenia, w którym twoje istnienie mówi prawdę bez mikrofonu. Od dziś nie biegniesz za wersjami innych. Nie targujesz się z czyimiś opowieściami. Zamieszkujesz oryginał. Wstyd, który kleił się do twojego czoła, odszedł jak stara folia, a skóra tożsamości znowu oddycha. Nie redukujesz się do przekonywania, odważasz się być. Życie, ustawione pod prawdę, staje się argumentem trwalszym niż najzręczniejsza obrona. Gdy zapytają po staremu, twoja spokojna obecność będzie odpowiedzią. Przeszedłeś od bronienia się do budowania.
Widzę, jak świętego Michał zbliża ostrze do światła twojego czoła nie po to, by zranić, lecz by narysować wyraźną granicę między tym, za kogo cię wzięto, a tym, kim jesteś naprawdę. Nakłada na twoje ramiona płaszcz odwagi. Tkanina błyszczy bez pychy. Na nim litery twojego imienia dźwięczą jak czyste dzwony, przywołują to, co twoje i wypuszczają to, co obce. W tej chwili mapa niewidzialna przerysowuje drogi, a właściwe ścieżki same podpinają się pod twoje kroki. Wypuszczasz gorzki brzeg urazy i przyjmujesz rozeznanie miecza światła. Nie potrzebujesz, by ktoś upadł, abyś ty mógł powstać. Wstajesz, aby prawda stała się widoczna. Rozwiązujesz węzły ściskane dotąd w dłoniach, odkładasz kamienie i oddychasz. Tak działa sprawiedliwość z wysoka. Nie zostawia cię pośród ruin dla krótkiej euforii, ale stawia na mocnym fundamencie, gdzie każdy szczery krok jest żywym kamieniem. Tu twoje tak i nie nabierają wagi, przepisujesz przymierze ze swoją mową. Nie podkopujesz imienia wdzięczną autoironią ani obietnicami bez pokrycia. Mówisz tak, gdy tak, nie, gdy nie, a jeszcze nie wiem, bez wstydu. Wymawiasz swoje imię wolno, z szacunkiem, jak modlitwę tożsamości. Pozwalasz mu porządkować wnętrze. Myśl z krokiem, spojrzenie z czynem, serce ze słowem. Tak utrwala się przywrócenie w spójności setek małych wyborów, które nie szukają świateł, lecz rodzą pokój. Patrz, jak rzeczywistość odpowiada na nowy werdykt. Drzwi na zawsze zamknięte zaczynają się rozsuwać i odsłaniają jasny korytarz. Imię, które od ciebie uciekało, zaczyna zapraszać. Nie po to, by żądać, lecz by ofiarować. Projekty pokryte rdzą wypływają z brakującą częścią na miejscu. Nie dziw się rytmowi. Wielka łaska ubiera się w ciche detale. Zbieraj je jak kamienie rzeczne i stawiaj z nich ołtarz wdzięczności, żeby pamięć opierała się na darze, a nie na przypadku. Naprawy dokonują się po cichu tam, gdzie nie doszedł twój głos.
Tam, gdzie mierzono cię krzywo, miara się prostuje. Tam, gdzie cię przeoczono, spojrzenie wraca. Tam, gdzie porównano niesprawiedliwie, zmieniają się kryteria. Nie musisz zwoływać świadków. Świadkowie odnajdują ciebie. Nie przepisywać każdy raport. Żyć własny rozdział w czystości. Niebo nie potrzebuje megafonów, pragnie serca, które niesie swoje imię z niezmordowaną godnością. Nawet twoje rany zaczynają świecić inaczej. Nie są już medalami bólu, lecz oknami, przez które wchodzi nowe powietrze. Dotykasz ich miłosierdziem, nie wstydem. Nazywasz je po imieniu, ale nie pozwalasz, by one nazwały ciebie. Przekształcasz je w rzemiosło serca, zdolność cichego pocieszenia tych, których przecięło w podobnych miejscach. Tutaj sprawiedliwość splata się z miłosierdziem, a to, co wyglądało na porażkę, staje się językiem życia. Wdzięczność płynie jak odruch, nie jak obowiązek. Dziękujesz za nowe szanse, za korekty, które wyprostowały twój krok, za pauzy, które uchroniły przed złą pośpiechą. Dziękujesz Bogu, że strzegł twojego imienia, gdy ty mówiłeś o nim nieuważnie. Dziękujesz Michałowi za delikatną separację, przez którą możesz kochać bez gubienia siebie. Ten zapach wdzięczności staje się atmosferą domu. Kto wejdzie, rozpozna, że tu króluje prawda z czułością. Błogosławię pracę Twoich rąk i słowa Twoich ust. Niech to, co czynisz, umacnia to, co mówisz, a to, co mówisz, rozświetla to, co czynisz. Niech Twoje imię krąży nie jak błyszcząca pusta marka, lecz jak żywe zobowiązanie. Ten człowiek dotrzymuje słowa, ten człowiek kocha bez kontroli, ten człowiek umie poprawiać się bez upokorzenia. Z takiej spójności rodzi się prawdziwa reputacja, z wierności w małym, z radości pozostawania na drodze, gdy nikt nie patrzy. Zachowaj prostą królewską regułę. Pierwsze i ostatnie minuty dnia należą do ołtarza, bez targu. Rano wypowiedz dua tu jest święte. Otwórz psalmem, zamknij dziękczynieniem. Pomiędzy tymi bramami pozwól życiu płynąć w mierze łaski.
Ta dyscyplina nie dławi wolności, daje jej stały wiatr. Gdy ołtarz jest czysty i płonie, peryferie porządkują się same, a decyzje wstają z pokoju, nie z presji chwili. Twoje milczenie stało się strategiczne, nieobronne. Nie uciekasz od spotkań, ale też nie szukasz ich dla karmienia próżności. Wybierasz bitwy odważnie i mądrze, pozwalasz opaść temu, co zbędne, a to, co istotne, obejmujesz miękką stanowczością. Gdy mówisz nie, drzwi nie trzaskają. Gdy mówisz tak, nie gubisz się. To znak cichej władzy, widzialny efekt przywróconego imienia, które nie krzyczy, lecz porządkuje obecnością. Twoja przeszłość zostaje nauczycielem, nie dozorca. Bierzesz lekcje bez kajdan, czcisz błędy przemianą, nie samokarą, zwycięstwa pokorą, nie paradą. Błogosławisz nawet tych, którzy zranili, nie dlatego, że mieli rację, lecz dlatego, że przez nich odnalazłeś ścieżkę do sprawiedliwości, która nie upokarza. Tak kończy się krąg win, a zaczyna łagodny obrót łaski. Idź więc w pokoju z Twoim imieniem jak sztandarem i schronieniem. Noś je przed sobą, gdy wchodzisz, kładź je na pracy, gdy działasz, zostawiaj na ustach, gdy milczysz. Pomnażaj je dobrem, chroń czystym słowem, odpoczywaj nim w modlitwie. A skoro przyjąłeś przywrócenie, bądź przywracającym. Dyskretnie podnoś imiona innych, przykrywaj ich rany szacunkiem, odklejaj etykiety, które ich pomniejszają. Zasubskrybuj z otwartym sercem, włącz powiadomienia i dołącz do kanału. WhatsApp z opisu, abyśmy mogli podsycać ten ogień razem. Pieczętuję cię werdyktem, który ci darowano. Sprawiedliwość z wysoka, twoje imię przywrócone. Idź spokojnym krokiem, nie po to, by dowodzić, lecz by żyć. Pamiętaj o płaszczu, który cię okrywa, o mieczu światła, który precyzyjnie oddziela, o głosie, który woła cię po imieniu od wewnątrz. A gdy zwątpienie wyszepcze dawne historie, unieś wzrok i powiedz całą duszą prawdę, która cię niesie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Zasubskrybuj, pozostań blisko i dziel się tym ogniem z tym, komu zimno.